Erdianie to lud, który od zarania dziejów spędza sen z powiek mieszkańców zewnętrznego świata. Ale w zasadzie dlaczego tak jest? Co doprowadziło do tego, że mieszkańcy Paradis znajdują się w takiej, a nie innej pozycji? Na te oraz inne pytania odpowiem Ci już w tym odcinku. Zanim jednak do tego dojdzie, to zostaw po sobie suba, bo jak nie, to dogoni nas dudnienie. Gotowi? Zaczynamy! Historia ludu Ymir zaczyna się tak naprawdę w momencie, w którym ten nie jest jeszcze ludem Ymir, a tylko jednym z kontynentalnych plemion. Przez wieki różne plemiona starały się znaleźć narzędzie, które pomogłoby im zdobyć dominację w regionie. O ile lud króla Fritz nie wpadł na żaden wyjątkowo wywrotny pomysł, tak dla niego, jak i całej jego społeczności wydarzyła się rzecz wręcz niesamowicie szczęśliwa. Ymir w wyniku pościgu spowodowanego wypuszczeniem trzech świń, które są jednoznacznym nawiązaniem do rodziny Yeager, ukryła się w drzewie, w którym spoczywało źródło wszelkiego życia, czyli Hallucigenia. Tak właśnie powstaje pierwszy tytan, a po zaznajomieniu się z jego mocą, król Fritz postanawia przypieczętować zdobycie potężnej mocy dla swojego nowego imperium i tym samym Ymir staje się jego małżonką. Od tej pory już nie tylko Ymir, a Ymir Fritz zaczyna wydawać na świat potomstwo. Trzy córki, Maria, Rose i Shina, które to po zamachu na króla ówczesnych, pradawnych Erdian miały odziedziczyć po matce jej moc. Cała trójka za pośrednictwem zjedzenia kręgosłupa swojej matki staje się następnymi nosicielkami tytanów. W taki sposób Erdianie bez mocy Ymir wymierają bez styczności z koordynatem i ścieżkami, a nowi, którzy się rodzą, mają coraz to częstszą styczność z krwią pramatki i tym samym dziedziczą zdolność do posiadania tytanów. I jak dochodzi do tego, że finalnie wszyscy Erdianie są zdolni do przemienienia się w te wielgachne bestie? To proste. Już w trakcie panowania 9 tytanów nad kontynentem w całej okolicy wystąpiła wielka epidemia. Z tej racji, aby nie doprowadzić do zmniejszenia się swojej populacji, król uodpornił lud Ymir na tę właśnie zarazę poprzez modyfikowanie ich układu immunologicznego dzięki ścieżkom. W taki sposób każdy erdiański potomek, który nie mógł się zamienić w tytana, zniknął z tego świata. W międzyczasie Fritzowie zawiązali przymierze z klanami takimi jak Ackermann i Hizuru, a wewnątrz samego państwa doszło do rozbicia dzielnicowego, które zostało podzielone pomiędzy 9 posiadaczy tytanów.
Zaczęła się walka o wpływy i ekspansja imperium. W taki sposób któraś z części Erdii najpierw zaatakowała mareńskie Lago i Monte, a po czasie Tytani zaczęli walczyć między sobą. Ten okres znamy jako Wielką Wojnę Tytanów. 145. Król Fritz, zdegustowany tym, że wiecznie przelewana jest krew jego pobratymców, jak i domniemanych wrogów, postanowił, że czas skrócić te cierpienie. Dzięki knowaniom z mareńskim rodem Tybur wykreował postać Helosa, która to w nieoficjalnej historii świata miała być ich takim Tadeuszem Kościuszko, powstańcem, który poprzez swoje knowania wygrał z posiadaczami 9 tytanów i wypędził ich na wyspę. W rzeczywistości za pośrednictwem Tytana Pierwotnego pojmano 7 z 8 pozostałych tytanów i przekazano ich Mare. A sam król postanowił, że wyrzecze się wojny i wraz ze swoim ludem uda się na wyspę z dala od kontynentu, Paradis, czyli raj. To tutaj właśnie król wraz ze swoimi tytanami kolosalnymi postawił 3 mury na cześć pierwszych 3 posiadaczek nowych tytanów oraz wymazał wspomnienia wszystkich Erdian, co tak na marginesie nie oznacza, że wymazał je też Hizuru czy na przykład Ackermanom, bo oni nie do końca są Erdianami. Od tego momentu każdy z królów starał się wypełniać ambicje tego pierwszego i tym samym kreować raj wewnątrz murów na wyspie. W międzyczasie Erdianie na zewnątrz byli poddawani alienacji społecznej i ostracyzmowi. Ich tytany zostały ujarzmione i ponownie zamienione w narzędzie wojenne, a sami ludzie zmuszeni byli mieszkać w gettach, nosząc odznaczające się opaski. Zanim jednak doszło do pełnego przejęcia reszty Erdian na kontynencie, to rodzina Fritz zdążyła się podzielić na dwa obozy. Ta główna, która pójdzie na wyspę, i ta poboczna, która zostanie na kontynencie i będzie nadal skrycie walczyć z Mare. W taki właśnie sposób po latach dowiadujemy się, że na kontynencie rezydowała również Dina Fritz, jedna z pretendentek do głównego tronu Paradis. Ta część królewskiej familii chciała za wszelką cenę odbudować dawną świetność swojego imperium. Z tej racji wykreowała nawet armię powstańczą, która to szybko upadła, a w wyniku łapanek z nią związanych zostali złapani na przykład rodzice Erena Krugera. Swoją drogą, dajcie mi znać, czy chcielibyście o nim odcinek. Erdianie na kontynencie jednak się nie poddawali i zawiązywali coraz to nowsze ruchy oporu. Jednym z nich był przewodzony przez Sowę i Grisha Jägera ruch odrodzenia Erdii, który to zamierzał stworzyć z Zika Yeagera podwójnego agenta, a potem nowego pretendenta do odzyskania Tytana Pierwotnego.
W wyniku indoktrynacji dziecko jednak postanowiło odbić piłeczkę i zdradzając swoich rodziców doprowadziło do kresu ostatniego ruchu powstańczego, jaki znamy na terenie Mare. W taki sposób lądujemy ponownie w Paradis. W międzyczasie Mare przygotowuje się do inwazji na wyspę w celu odbicia Tytana Pierwotnego i rabunku złóż naturalnych. Za pośrednictwem tego szkoli swoich erdiańskich wojowników, ale to temat na inny odcinek. W wyniku inwazji Annie, Bertolt, Reiner i Marcel mur Maria zostaje zdobyty. Ludzie są zmuszeni uciekać za mur Rose, ale niestety większości z nich nie udaje się dostać na drugą stronę. Z tej racji giną dziesiątki tysięcy ludzi, a drugie tyle ginie ponownie, gdy król postanawia, że nie starczy jedzenia dla wszystkich i pora wysłać ludzi na kontratak przeciwko Tytanom. W taki sposób populacja zostaje znacznie uszczuplona, ale za to ludziom wewnątrz murów udaje się przetrwać. Na przestrzeni następnych lat ludzie zaczynają łatać dziury w murach, wypędzać stamtąd tytaniczne stwory i tym samym odbijają niegdyś utracone tereny. Wszystko zostało oczywiście okupione ofiarą setek ludzi, ale finalnie nie tylko mareńscy wojownicy zostają wypędzeni, ale i większość tytanów na wyspie zostaje wypleniona. W tym wszystkie oprócz matki Connie leżącej nadal w Ragako. Na wyspie nastaje względny spokój. Operacje mające na celu wyczyścić ją ze wszystkich zewnętrznych zagrożeń nadal są w toku. Okazuje się jednak, że największym wrogiem Erdian nie byli Tytani, a inni ludzie, którzy wpierw tworzyli skorumpowany rząd, który miał utrzymać filozofię dawnego króla, a potem okazało się, że za wszystkim stoją ludzie zza morza. Po wojnie powstańczej na Paradis i obsadzeniu historii Reiss jako prawowitej królowej murów, Erdianie, sugerując się książkami Griszy z piwnicy, dochodzą do poprawnych wniosków. A mianowicie na wyspie wyeliminowaliśmy wszystkie zagrożenia. Teraz pora się dowiedzieć, co jeszcze czeka nas za klifami tej ciasnej wysepki. W taki sposób dochodzą do miejsca, w którym prześladowanych Erdian wysyłano do raju oraz na brzeg oceanu, przy którym to Eren dochodzi do wiekopomnej konkluzji. A resztę historii już znamy. Tak wygląda uproszczona historia Erdian, którą starałem się wam zaserwować w jednej, kapkę nawet dłuższej pigule. Mam nadzieję, że filmik wam się podobał i że czekacie na więcej materiałów z cyklu Historia Attack on Titan. Może na następny celownik Rodzina Królewska na kontynencie, być może Rodzina Yeagerów. Dajcie znać i słyszymy się już w następnych odcinkach.